Witamy wszystkich hodowców z hodowli Piotr Stanisław Wróbel z oddziału Katowice.
Witam wszystkich hodowców i hodowczynie.
Piotrek, zaprezentujemy sobie gołębia, którego przygotowałeś na aukcję roku, aukcję świąteczną. Zaczniemy sobie od numeru, ty resztę nam już opowiesz.
Tak. Numerek gołębia jest 91. Taki krótki.
Tak jest.
Jest to gołąbek po pełnym bracie tego 9018 Cesu Krzysia. Tam się wywodzi z tego gołębi, który był pierwszy w Polsce, trzeci na Spartakiadzie. A od strony mamy jest parowany z półsiostrą matki 9018, łączony na taki biały ogon u mnie samice, które od 100 do 700 km się fajnie spisują, ta linia, te starsze te gołębki, nie? Także jest to gołąb parowany też już na linię tego samczyka. No z tej hury tam są dużo tych gołębi tego hurrikana, nie? A ten samczyk się tam pochodził właśnie ten od Jacka Pola, nie? Nie wiem, <clears throat> co mam dosyć dużo fajnych gołębi też. Także te gołębie się fajnie spisują, jest to gołębek późniejszy, młodszy, fajny, fajny też budynek, już plecki trzymi.
Można powiedzieć, że tutaj taki inbred na ojca tej najlepszej samicy rozpłodowej Krzyśka.
No. Tak, tak. I dużo tych gołębi z tej linii, z tej gołębi się spisuje, nie? Dosyć fajne, szybkie gołębie na ten.
Pokażemy jeszcze, jak on wygląda właśnie.
No, pióra jeszcze nie zrzucił, ale dosyć fajnie
Fajny też w budowie.
wygląda. Fajne jest w budowie, także za rok na pewno jak będzie się cały przepierze, to już będzie miał super tam budynek i ten, nie? Nic tam nie będzie muszło.
Taki mocny, klinowaty skrzydło.
Mocny jest, tak, tak, tak. Na takiego gołąbka młodego to dosyć fajnie, nie? No takie, <clears throat> dziadek ma takie oko też ten rozpłodowy. Ojciec tej, u Krzyśka tej najlepszej samicy rozpłodowej teraz, nie?
Także taki gołąb z hodowli Piotr Stanisław Wróbel będzie dostępny na aukcji świątecznej. My oczywiście zapraszamy na aukcję świąteczną i żegnamy się standardowo hasłem dobry lot.
Dobry lot i wesołych świąt.